Musiałem się praktycznie cofnąć do samego początku swojego życia, to wszystko odkopać na nowo. To tak jakbym, nie wiem, miał rany i je na nowo, wiesz, są zagojone, a ty je na nowo rozcinasz. Problemy, pierwsze sprawy w sądzie, jakieś kradzieże, e, bić, bitki w szkole i ucieczki też. Miałem dziewięć lat, trzecia klasa podstawówki, ja już miałem pierwszą sprawę o demoralizację. Ładowaliśmy te znaczki samochodowe e, sprzed domu dziecka i przed szkoły, no i wtedy też
Kradliście na przykład znaczek Mercedesa, tak? Albo B M W.
no, no, z, z Mercedesa te takie, co były na kulce, to one były bardzo ciężkie do ciapnięcia.
Dlaczego trafiliście do domu dziecka?
Dlaczego trafiliśmy do domu dziecka? Ponieważ e, nasi rodzice trafili do więzienia. Moi, <clears throat> moi rodzice trafili do więzienia i bo gdzieś tam ja pochodzę z patologicznej rodziny, e, z rodziny, która nadużywała alkoholu.
To prawda, że rodzice zabili sąsiada czajnikiem?
E, tak, to znaczy się, ja, ja to tak widziałem, że pamiętam jeszcze jak przez łzę, że po prostu gdzieś tam mama gdzieś wzięła nagrzany czajnik i w niego przywaliła.
Miałeś taki moment, że, że nadużywałeś alkoholu?
No tak, tak. No gdzieś tam nie, nieraz nadużywałem.
Był też taki czas, że do alkoholu doszły jeszcze narkotyki.
No tak, było, było, by, było, było tak. E, gdzieś tam, no nie będę ukrywał, gdzieś tam byłem w jakimś momencie mojego życia.
Kiedyś, przepraszam, ale osoby niskorosłe występowały w cyrku. To też okropne.
O, no, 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 wiem, wiem, wiem. No i dlatego
A niektóre kobiety niskorosłe, przepraszam, ale w filmach dla dorosłych to też jest obrzydliwe.
no dalej występują. <laughs> Dziś się ubieram na dziecięcym. Widzę fajny krój, to tamto, siamto. Ale kurwa, jakiś misiu, jabłuszko czy coś.
Kaczor Donald jakiś, nie?
No i to jest takie, mówisz, fucking.
Mhm. Są też takie kobiety, już teraz przechodząc do relacji damsko-męskich, <laughs> które,
Zaczynamy? Zaczynamy temat tabu. Co, co robi Mini Majk poza kamerami?
<laughs> które no, y, są zauroczone mężczyznami niskorosłymi.
<clears throat> Są ciekawe.
Są ciekawe. Czy wszędzie jesteś niskorosły?
Ha. Są kobiety, które lubią fantazjować z różnymi facetami. A jak gdzieś o tym wiem i to gdzieś tam delikatnie mówiąc, tak.
Wykorzystujesz czasem.